Jest już dawno po świętach, ale okazuje się, że styczeń to miesiąc kolędowania, miesiąc pastorałek. Czego dzisiaj możemy się w Centrum Kultury i Rekreacji spodziewać?
Jak co roku organizowany jest właśnie przegląd kolęd i pastorałek, dzięki któremu możemy zobaczyć piękno naszej tradycji, gdzie przez wieki była tworzona poprzez tworzenie różnych tekstów oraz melodii, dzięki którym można było te święta właśnie Bożego Narodzenia przeżywać. W naszej polskiej tradycji jest to o tyle jeszcze ważne, że rzeczywiście święta praktycznie Bożego Narodzenia trwają do drugiego lutego. Wtedy, kiedy obchodzimy, mówiąc potocznie, uroczystość Matki Bożej Gromnicznej.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze występy, to, to są występy amatorów czy jakichś zespołów zorganizowanych?
Dzisiejszy przegląd kolęd i pastorałek dotyczy wszystkich, którzy posiadają jakikolwiek talent muzyczny, a mianowicie chóry, różne zespoły, śpiewacze, ale także zespoły muzyczne czy schole działające przy różnych parafiach.
Ilu uczestników możemy się spodziewać?
Dzisiaj samych uczestników należących do różnych chórów i zespołów jest około trzystu, natomiast wystąpią w dwunastu różnych odsłonach.